Ostatni rząd siedzeń jest również modyfikowany i przesuwany, czyli w tej pozycji tu, nie wiem, nawet plecak chyba nie wejdzie. Dodatkowo jeszcze możemy regulować to oparcie, jakbyśmy na przykład chcieli jednak coś przewozić. Więc to jest wyjątkowo dziwne ustawienie, ale o!
Ale właśnie dzięki takiemu ustawieniu tutaj robi się już naprawdę przestrzeń wystarczająca. No a fakt, że możemy właśnie to położyć, to robi się nam tutaj po prostu lekki bagaż.
Ale jest jeszcze jedna opcja, bo możemy podnieść to w ten sposób i tu mamy drugie cięgiełko. Czekaj, to sobie tu przypniemy. Drugie cięgło, które powoduje, że składa się ta kanapa i jeśli na przykład tu ci się nie zmieszczą bagaże, a nie masz nikogo na tej kanapie na trzecim rzędzie siedzeń, to możesz wpakować te bagaże o tutaj między drugim a trzecim.
Aha.
To też jest bardzo przyjemne, funkcjonalne. No teraz już na maksa jest, tak.
O max, okej.
No więc bagażnik taki. Uchwyty, tutaj są takie haczyki, dodatkowo jest jeszcze siatka, którą można tutaj sobie rozciągnąć, żeby to wszystko nie przesuwało i nie latało nam po tylnym niby bagażniku. Dość niski próg załadunku.
To prawda, ta właśnie bardzo długa klapa powoduje, że tutaj mamy dostęp do tego nisko, więc jak w ogóle wymontujemy te fotele, to faktycznie możemy jakąś próbować paletę tu włożyć, aczkolwiek pamiętajmy o tej ładowności jednak nie za wysokiej.
Paletę? A jakby zrobić, a jakby, nie o tym pomyślałem, jakby zrobić Starię w wersji, nie wiem, Hades, Eden <laughs> dla zakładów pogrzebowych.
To nie jest na kartofle samochód, mówiłeś.
<laughs> No tak, dobra, żarcik dziwny.
Okej, okej, czarny kolor i ten mosiądz tutaj rzeczywiście może budzić takie nawiązania.
Ale prawda, trochę tak wygląda. No więc właśnie. <laughs> Czarne szybki poszedł. <laughs> Tak jest.